Cześć, witajcie, z tej strony Łask Team. Dzisiaj Wam chciałam pokazać mój ogródek. ogródek. Mamy sobotę piętnastego. Dzisiaj zimna zocha. No i tutaj mam taki oto ogródeczek ogrodzony. Tu gdzie ciemne, taki sznurek idzie od patyka do patyka. To jest dynia. I tam na gnojowniku takie małe patyczki są wbite, to tam też jeszcze resztki. No i tam o, sześć kapust, lipcówek. No i jeszcze planuję zasiać tutaj, tutaj pomidory dać, sałaty trochę. No i rzodkiewki zasiać, bo tu jest, tutaj tak nad płotem idzie właśnie fajna ziemia, taka bardzo żyzna, lekka, to tutaj fajnie będzie mi rosło i dlatego środkiem zasiałam dynię, bo jest troszkę ciężejsza. No a tutaj będą pomidorki, sałata jakaś, no kapustka już jest. No i jeszcze jakieś buraczki czerwone, coś, coś się wymyśli. Więc obserwujcie, czekajcie na następny odcineczek. Siemano.